Bateria mi siadła, ale teraz tak o, tutaj odgrzebałem. I tutaj takie mamy małe, ładne skupisko ładnych monetek, sreberka. Jeszcze dokładnie nie wiem, co to jest, ale no tak, to jest pół silver grosz. Tu silver grosz tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty. Odłożymy go tutaj. Mamy pół marki. Pół marki. Który to jest rok? Nie widzę. Nie. Później się przyjrzymy temu bardziej, jak się umyje. Tu jeszcze mamy. O, jeszcze jest jedno. O. Jeszcze jest. Jeszcze jest. Co tutaj jest? Też silver grosz. Też silver grosz jeden. Tu mamy mamy śliczną mareczkę. A roku to ja nie odczytam. Chyba już ślepy jestem. Tu jest następna marka. Pruska. tysiąc dziewięćset piętnasty. tysiąc dziewięćset piętnasty. Jeszcze coś? Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Nie, już nic nie ma. Więc mamy mamy O, słońce wyszło po czterech dniach ulewy. O, tak, tak będzie chyba lepiej. Pięć, pięć ładnych monetek. Jak mówiłem, resztę dogram w domu. To, co tam jeszcze uda mi się wygrzebać. Tam jeszcze mi trzy feningi wpadły jakieś w międzyczasie, pięć groszy e, aluminiowe z czterdziestego dziewiątego. No i trochę jakiś tam pierdół, jakiś kapsel. No ale tego nie będę przecież pokazywał, bo to tylko szkoda. Kapsel każdy wiedział, ja to na to nazywam moneta księcia Polmosu. O, niestety tak bije, że no, znaczy niby na Deusie czasem wskazuje na tym Advent właśnie, że te linie są roztrzepane, można się domyśleć, że to jest e, jakiś kapsel, jakieś coś tam badziewie. Natomiast nieraz jak jest zgnieciony, jest za ładne kółko i pokazuje jedną linię, to pokazuje tak, jakby była tam jakaś moneta. No dobra, to tyle, resztę po umyciu, po wyczyszczeniu pokażę w domu. Ponownie witam wszystkich serdecznie. Drugi dzień, jesteśmy na Ugorach. Mamy, mamy jakiś sygnał na poziomie sześćdziesiąt pięć. Zobaczymy, co tam.
Prawie piszczy. Jest. Wypadło. Ale tu mamy bardzo ładny Einentaler kawałek. czterdzieści osiem Einentaler. Nie wiem, czy widać ładnie. tysiąc siedemset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Bardzo ładna monetka, bardzo ładnie zachowana. Trochę uszczerbiona po bokach, ale niemniej bardzo przyzwoicie wygląda. No to do następnego zobaczyska. No i witam ponownie. Mamy następny fajny sygnał. osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. Linia w poprzek ekranu. Można domyślać się, że to będzie jakaś monetka. Może też być również jakiś, tak jak mówiłem wcześniej, kapsel. Piękny sygnał. Mamy to już w ręku. O, jest. Jest monetka śliczna. Może tak bardziej będzie widać. Dwa i pół silver grosza. Data tysiąc osiemset No tysiąc osiemset coś tam, chyba siedem na końcu jest. Nie wiem, czy to jest pięćdziesiąt, czy trzydzieści. No i tu iluś któryś tam. Także za chwilę Wam pokażę, jakie są właśnie, jak, e, jaka jest różnica na tym e, ustawieniu Advanced, jak reaguje mm, na poszczególne metale. Tu nazbierałem tu puszkę, kapsel jakiś, kapsel od piwa e, i monetę. Położymy tę monetę i, i zobaczycie, e, jak fajnie można ocenić e, sobie przyszłe ewentualne znalezisko. No i tak jak mówiłem, tu mamy dwa i pół silver grosza. Ja może tak zrobię, żeby było widać, widać jedną linię śliczną. Poprzek ekranu, wartość osiemdziesiąt parę, osiemdziesiąt jeden, dwa. Teraz przejdźmy do puszki. Widzicie Państwo, trzeszczy, trzepie, linie są rozwarstwione, rozbiegane. To samo teraz kapsel od wódki. Też pokazuje nam właśnie, jak na monetę zdeptany kapsel, on tak będzie się zachowywał. Natomiast już kapsel od e, piwa, e, to w zależności też jak on leży, jak jest ułożony, czy jest bardziej przerdzewiały, czy nie. Raz pokazuje linie roztrzepane, raz będzie pokazywał właśnie jedną linię. No w każdym razie e, na pewno funkcja bardzo przydatna. Każdy niech sobie sam tam oceni, jak mu wygodniej będzie pracować. Ja pracuję na tej funkcji, na funkcji tej ukrytej Advanced. Ona mi się bardzo podoba, jest przydatna, naprawdę polecam. Jesteśmy w pobliżu starej poniemieckiej strzelnicy. E, tu wychodziły wcześniej jakieś odznaczenia niemieckie, jakieś tam monety, pierdoły. Teraz mamy e, piękny sygnał dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery.
Ugory dzisiaj skończyliśmy, tam tylko byłem, żeby dokończyć jeszcze ten kawałek, który mi od wczoraj został. E, reszty nie mogę robić, bo jest zasiane. No to co? Sprawdzamy. Sprawdzamy. Coś tutaj siedzi gdzieś głębiej. No to już to wygrzebaliśmy, dosyć głęboko było. Jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. O, coś tu mam. Tu widać coś niemożliwe. Czy widzicie to, co ja? No, zaczyna deszcz padać, ale piękne trafienie. Ale piękne trafienie. Cudo. Normalnie cudo. Jestem prze, przeszczęśliwy. Przeszczęśliwy. Pierwszy raz gwiazdę za wojnę ojczyźnianą. Także w domu ją umyję, nie chcę jej tu trzeć, ale fajnie, ale fajnie. Ale będę musiał się chyba zwijać, bo burza idzie, zaczyna kropić. Także chyba na dzisiaj koniec. Zresztą już emocji starczy. Starczy. Naprawdę piękna rzecz. Umyję, pokażę. Super. Pięknie. No to na razie.